Witam! Piąte zadanie z równań i nierówności. Tym razem mamy, mamy tutaj nierówność i mamy sprawdzić, czy liczba x równe trzy siódme i y równa się dwa spełnia naszą nierówność. Oczywiście można to zrobić tak, że od razu podstawić i wyliczyć, ale ja postanowiłem sobie najpierw troszkę ułatwić, uprościć to nasze równanie. Dlaczego? No bo tutaj w pierwszym nawiasie mamy wymnożenie każdego, każdego czynnika z każdym, tak? Czyli mamy tak, x razy cztery x to jest cztery x kwadrat, x razy minus y to jest minus xy, y razy cztery x to jest plus cztery x y i y razy minus y to jest minus y kwadrat. Minusa przepisuję, nawias otwieram, ponieważ tutaj jest wzór skróconego mnożenia. A kwadrat minus a minus b do kwadratu to jest a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat, czyli mamy dwa x do kwadratu to jest cztery x kwadrat, minus dwa razy dwa x razy y to jest minus cztery x y i plus b kwadrat, czyli plus y do kwadratu i to ma być mniejsze od zera. Pamiętajcie o tym, że właśnie jak jest ten minus i tu jest wzór skróconego mnożenia, to tutaj też się musi pojawić nawias, bo wtedy się nie zmienią znaki i będziecie mieć błąd. Już Wam pokażę gdzie. cztery x kwadrat jest przepisane, minus xy plus cztery x y to jest trzy x y, minus y kwadrat jest przepisane i właśnie tutaj zmieniamy znaki. Minus cztery x kwadrat, minus z minusem da nam plus cztery x y i minus yy, i plus x kwadrat da nam oczywiście minus y kwadrat, a nie x kwadrat, tak? Minus y kwadrat. Redukujemy wyrazy podobne. Czyli na początku tak, zauważmy, że tu jest cztery x kwadrat, tu jest minus cztery x kwadrat, więc to nam się ładnie skróci. trzy x y plus cztery x y to jest siedem x y, a minus y kwadrat minus y kwadrat to jest minus dwa y kwadrat. No i teraz oczywiście sobie zostało nam tylko podstawić za x trzy siódme, a za y dwójkę. Czyli tak, siódemka przepisana, zamiast x jest trzy siódme, zamiast y jest dwójka, minus dwójka przepisana i zamiast y dwójkę, ale do kwadratu to, to już jest od razu cztery. Siódemki nam się ładnie tutaj skrócą, więc będzie trzy razy dwa to jest sześć, minus dwa razy cztery to jest osiem, a jest, jest to mniejsze od zera, więc wychodzi, że minus dwa jest mniejsze od zera. No i oczywiście minus dwa jest mniejsze od zera, tak, bo to jest liczba ujemna, a to jest neutralna, zero. W związku z czym te dwie liczby, trzy siódme i dwójeczka, jak najbardziej spełniają naszą nierówność, tak? Więc jakby Wam wyszło coś takiego, to po prostu przeanalizujcie, czy to jest prawda, czy nie. Jeżeli to jest prawda, to te liczby spełniają naszą nierówność, a jeżeli to nie jest prawda, to one by nie spełniały. I to tyle. Dobra, dzięki wielkie za uwagę i zapraszam Cię do kolejnych zadań. Na razie!